454 grosze i 61 groszy. Przenośnik. To jest przenośnik kłosowy. Co tu mamy napisane? Agroma Słupsk. Tylko tyle pieniędzy, czyli aż tyle, 454 zł taki przenośniczek. Bizon, jak widać, jeszcze jest w okopach. Dzisiaj się zajmę próbą uruchomienia tego silnika. Na początek wymiana filtrów, montaż akumulatorów, sprawdzenie paliwa i uruchomienie. No, filtr powietrza już widać się skończył, się rozsypuje. Trzeba zatem go wymienić. To jest AR200 Filtrona. Zatem damy nowy filtr, żeby ten kombajn miał czym oddychać, bo to już niestety się do niczego nie nadaje. Brodnica. Trochę korozji się już zebrało, trochę farby. Szkoda, że ta śruba jest urwana, bo nie ma jak go uszczelnić. Trzeba było tutaj to rozwiercić, dać nakrętkę i śrubę szóstkę. Bo jak inaczej to zrobić? Trzeba zatem będzie to rozwiercić. Śrubeczka zrobiona, zatem można przystąpić do montażu filtra. Jeszcze raz. AR200. No teraz go będzie można jakoś przykręcić przynajmniej. Trzeba tylko jeszcze znaleźć śrubkę, szóstkę i podkładkę. Podkładka szósteczka, szósteczka taka sprężynowa i tutaj ma być motylek, bo tutaj się powinno zaglądać codziennie. Dlatego jest motyleczek. O. I teraz jest ładnie to zablokowane. To założę i będzie gotowe. Trzeba usunąć tutaj tą zaślepkę, ale pod tą zaślepką nie ma napędu pompy. Bardzo istotna sprawa. O.
Tu jest na płetwę, długa, długa wersja. Taka trochę przerobiona przeze mnie. O, z dwóch jeden. I teraz można dać tutaj na to dopiero prądniczkę. Chyba już weszło teraz na swoje miejsce. Tak, teraz jest. No powiedzmy, niech to tak będzie ustawione. By tu ciekł olej, to trzeba było dać uszczelkę nową. Ale to jest na razie próba. Zobaczymy. W ogóle nie ma chyba uszczelki. Tu jakaś uszczelka jest, ale jej się nie da już odczepić. Trzeba było kupić taką uszczelkę. No tam jest uszczelka, ale jakaś już stara. Będzie olej ciekł. Kolejnym etapem będzie próba zamontowania tłumika, bo nie ma tłumika. Dobrze, żeby było, żeby był jednak tłumik. Czy to w ogóle to pasuje? Coś może i pasuje, ale nie schodzi się do końca tak jak trzeba. Może się zejdzie, jak się dokręci. No, czas na podłączenie. Tutaj zielony do M, S to będzie czarno-czerwony chyba. Różowy do czujnika zaniku ciśnienia, a błękitno-niebieski do wartości ciśnienia. Alternator już też mam podłączony. Tłumik mam założony. Tu na razie uszczelki nie dałem, bo nie mam. Ale na próbę niech na razie będzie tak. Trzeba będzie kupić uszczelkę. Nie wiem, czy tutaj uszczelka idzie, ale tu chyba uszczelka nie idzie. Uszczelka idzie tylko tutaj. Chociaż może i tu też idzie. Już to się nie zeszło. Tam jest taki okrągłe to. Taki wystaje rant. Kołnierz. Dobra, tu mam wszystko zrobione, filtr mam założony. Tu go na razie od dołu nie zamykam, bo chociaż mógłbym go zamknąć, bo tutaj korozja widzę jeszcze schnie. No ale już chyba wyschło, można było zamknąć.
Tu jest w miarę wyczyszczone. Zobaczymy. I trzeba będzie jeszcze filtr. Nie wiem właśnie, jak tu filtry paliwa, jakaś sytuacja. Mogę zobaczyć, w jakiej są kondycji. Może je też trzeba wymienić. Filtron OM504 Made in Poland. Zobaczymy, jak to będzie filtrować. Na razie jest dobrze. Bo tamten był odwrotnie założony i był też w kiepskim stanie. Był cały czarny, pełno szlamu, mułu. Teraz będzie dobrze. Filtron jest najlepszy, przynajmniej wymiary ma dobre i parametry. Czas na montaż. Filtr zamontowany, ale jest problem, bo tu odkręciłem wylot z pompki. Ja sobie mogę tutaj pompować, ona pompuje, ale tylko powietrze, bo tu pod separatorem wody w ogóle nie ma śrubki, ktoś ją zgubił. Trzeba ten separator wody stąd wykręcić i wymienić. Taki nie może być. Na drugim separatorze sytuacja jest zupełnie inna. Chociaż i tak ma szkiełko widać zapyziałe, ale przynajmniej paliwo leci. Teraz przykręcę tą śrubę tutaj. Wszystko to jest, mi się to wszystko nie podoba, bo to skręcam wszystko na starych uszczelkach. Przewody wszystkie są naprawdę tutaj nie do końca uszczelnione tak, jakbym chciał, ale spróbuję odpowietrzyć cały system. Odpowietrzymy pompę, odpowietrzymy filtry. Może to zapali. Ten silnik militarny to 19. Dobra, teraz trzeba będzie filtry odpowietrzyć. Ja filtry najlepiej to lubię odpowietrzać tą śrubą ostatnią. Odkręcam ją i mam wtedy odpowietrzone wszystko. Cały system. Tylko pompa zostanie. Ja patrzyłem do tych filtrów, są naprawdę chyba niedawno zmieniane, bo aż się błyszczały. Lekko idzie. W początku szło ciężej. Może coś się coś zepsuło.
Pusto czy pełno? No jest pusto w tym filtrze. No, paliwo uciekło. Albo paliwa nie ma w zbiorniku, albo co? Albo się pompka zepsuła. No, trochę się naszukałem, co jest grane, że tutaj paliwo nie chce lecieć, ale aż w końcu poleciało. Nareszcie. Można to dokręcić. Klucz 19. I separator wody wymieniłem, i pompkę wymieniłem. Przewód pękł przy zbiorniku. A nawet odpowietrzniki na pompie są odkręcone. I mamy wszystko odpowietrzone. Trzeba podokręcać. Wszystko gotowe do odpalenia. Paliwo jest, powietrze jest, olej jest. Powinien zapalić, jak akumulatory będą dobre. Chwila prawdy. Świeci się, coś świeci. Gaz na pół. Gaz w ogóle chodzi? Jakoś dziwnie chodzi. Ale spróbujemy. Dobra. Biegi wyłączone. Nie zapalił. Gaz do dechy zaznaczył. Nie zapalił. Czemu? Już chyba po akumulatorach. Tak. Nie zapalił. Niestety nie zapalił. Spalin nie czuć. Czyli nie było żadnej sytuacji, żeby to zapaliło. Pytanie dlaczego? Niestety nie zapalił. Może przez to, że akumulatory są za słabe. Chociaż on dosyć dobrze kręcił, ale może za słabo. Niestety silnika nie udało się uruchomić. Nie wiem, czy słabe akumulatory, czy co. Tu był pęknięty wężyk, dlatego nie ssało paliwa. A ten kawałek odciąłem.
No niestety, niepocieszony jestem już drugi dzień, że się nie udaje tego kombajnu jednak uruchomić. Silnika bynajmniej. Bo do uruchomienia kombajnu to jeszcze daleka droga. Akumulatory wstawione do drugiego kombajnu. Zobaczymy, czy zapali. Idziemy zobaczyć silnik. SW400 bis. No próba. Tak. Ciekawe. Bez problemu zapali. Kolejny dzień prac przy bizonie. Zobaczymy, czy zapali. Nie można go w ogóle obrócić. Ciężko, bardzo ciężko się obraca. Wyjąłem wszystkie wtryski, 6 sztuk. I teraz bez wtrysków zobaczymy, co będzie. Czy ten silnik ma po prostu zablokowaną gdzieś kompresję, że jest woda, czy co? Uwaga. Zobaczymy. Nie. Tylko tyle. A nie ciśnie dalej. Nie daje rady. Jaka tego przyczyna? Nie ruszy. Nie ma mowy.